Autopromocja. Nie hańbi.
Oglądaj największe gwiazdy rocka na żywo i weź udział w Antyradio On Air Festival dwa tysiące dwadzieścia cztery. Słuchaj Antyradia i wygrywaj zaproszenia na najlepsze rockowe koncerty i festiwale w Polsce i za granicą. W najbliższym czasie rozdajemy bilety na koncerty takich artystów jak Tool, The Smashing Pumpkins, Pearl Jam, Kings of Leon, Metallica oraz karnety na letnie festiwale. Antyradio. Najlepszy rock na świecie.
Autopromocja. Nie hańbi.
Reklama.
R T V Euro A G D. Jeszcze tylko dzisiaj w Euro. Drugi produkt trzydzieści procent taniej, albo trzeci pięćdziesiąt pięć procent, albo czwarty osiemdziesiąt procent, albo piąty produkt nawet za złotówkę. Promocja na tysiące produktów dużego i małego A G D oraz R T V. A dodatkowo pięćdziesiąt złotych za każde wydane pięćset. Zyskaj kod rabatowy na kolejne zakupy. Promocje jeszcze tylko dziś. Szczegóły i regulaminy w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Wielka wyprzedaż Fiata Professional trwa. Wybierz legendarne Ducato, jeden z najlepiej sprzedających się samochodów dostawczych w Polsce i wykorzystaj jego wiodące w klasie możliwości transportowe. Ducato oferuje Ci nawet do siedemnastu metrów sześciennych przestrzeni ładunkowej. Nie czekaj. Sprawdź samochody dostępne od ręki z rabatem do czterdziestu tysięcy złotych netto. Szczegóły w najbliższym salonie lub na fiat professional kropka p l. Ducato dostępne również w wersji w pełni elektrycznej.
Poznaj mega sposoby na oszczędności w Rossmannie. Między innymi tonik kwasowy Tołpa Dermoface. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mega Ci się opłaca. W Rossmannie.
Przyszła przedsiębiorczyni, czy wiesz, że z aplikacją I N G od startu możesz prowadzić biznes bezpieczniej? Na przykład, zanim zapłacisz dostawcy, sprawdzisz w aplikacji, czy jest na liście podatników V A T. Pobierz aplikację I N G, otwórz w niej konto firmowe za zero złotych i rozkręcaj swój biznes.
Więcej o ofercie I N G Banku Śląskiego S A dla firm na I N G kropka P L.
I teraz, pani Barbaro, trzeba dodać odrobinę.
O nie, panie Pascalu, za dużo mi się sypnęło.
No to będzie X X L.
<laughs> Jak przeceny w Media Expert.
Przeceny X X L w Media Expert. Smartfony, laptopy, telewizory, ekspresy do kawy, odkurzacze bezprzewodowe, rowery elektryczne i hulajnogi elektryczne, lodówki, pralki i zmywarki w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Po reklamie.
Antyradio. Gramy najlepszy rock na świecie. The Cult. Incubus.
Queen. Dziwna wiosna. Antyradio. Gramy najlepszy rok na świecie.
O bezpieczeństwie w Sejmie szef M O N o działaniach i planach. PiS podbija stawkę Zetki na rynku pracy. Na co patrzą przy zatrudnianiu? W tej prawdzie będzie też escape truck, ale taki na serio.
Prawda Antyradia.
Minęła dwunasta. Grzegorz Kornacki. Bezpieczeństwo najważniejszym zadaniem rządu. Szef M O N przedstawił w Sejmie informację właśnie o bezpieczeństwie naszego kraju. Mówił o największym zagrożeniu dla suwerenności Polski od zakończenia drugiej wojny światowej.